Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z Regionu. A w tym wydaniu 12 milionów złotych na program in vitro z budżetu Mazowsza. Nowoczesne metody badawcze w Dziekanowie Leśnym. 41 zabytków z Warszawy i okolic z dofinansowaniem samorządu województwa. Dobra informacja dla par z Mazowsza starających się o dziecko. Zarząd Województwa Mazowieckiego wybrał 11 klinik, które przez najbliższe 3 lata będą prowadzić program leczenia niepłodności metodą in vitro.
Program leczenia niepłodności metodą in vitro dla mieszkańców województwa mazowieckiego rozpoczął się we wrześniu 2019 roku. Do dziś przyszło dzięki niemu na świat 422 dzieci. Potwierdzono również w sumie 953 ciąże. Dla wielu osób biorących udział w programie jest to pierwszy kontakt z profesjonalną kliniką zajmującą się leczeniem niepłodności.
Te pary, które się zgłaszają, przechodzą taką wstępną naszą badanie i rejestrację, w którą stronę z tą terapią iść. I mamy bardzo dużo sukcesów, że pary, które się zgłosiły do programu, mimo tego, że nie było wykonywanego in vitro, po procesie leczenia uzyskiwaliśmy ciążę.
Program jest także ogromną szansą dla pacjentek onkologicznych.
To też jest program skierowany dla kobiet, które podlegają leczeniu onkologicznemu, bo jeśli na przykład jakaś kobieta ma chemioterapię, to istnieje potencjalne zagrożenie utraty płodności, tak, braku komórek jajowych i takie przechowanie tych komórek umożliwia później po wyleczeniu na przykład choroby nowotworowej, umożliwia zajście w ciążę.
W Polsce brakuje badań dotyczących występowania niepłodności. Według Polskiego Towarzystwa Medycyny Rozrodu i Embriologii problem dotyczy od 10 do 15% par. Szacuje się, że nawet 1,5 miliona par w naszym kraju wymaga w tym zakresie pomocy lekarskiej. Jedynie połowa z nich decyduje się na rozpoczęcie leczenia. Z tej liczby tylko 2% wymaga procedury in vitro. Szacuje się, że to ponad 23 tysiące par rocznie. Na program in vitro w budżecie Mazowsza zarezerwowano blisko 12 milionów złotych. To szansa na ponad 2000 procedur dla par z naszego regionu. Pierwsze pacjentki mogą się już zgłaszać do wybranych klinik.
Nowoczesny sprzęt badawczy, naukowcy z wielu dziedzin i komfortowe warunki do prowadzenia badań i nauki.
To wszystko oferuje Multidyscyplinarne Centrum Badawcze Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, które dzięki unijnemu wsparciu powstało w Dziekanowie Leśnym pod Warszawą.
Uroczyste otwarcie Multidyscyplinarnego Centrum Badawczego UKSW odbyło się 26 października. W świecie nauk cyfrowych to miejsce wyjątkowe, gdyż skupia w jednym ośrodku ekspertów nauk matematycznych, medycznych i technicznych, ale także humanistycznych i społecznych.
Prowadzimy badania w wielu zakresach z dziedzin takich jak nauki materiałowe, nauki fizyczne, nauki chemiczne, medioznawstwo, cyberbezpieczeństwo i bezpieczeństwo ogólnie rzecz ujmując.
Głównym celem placówki jest tworzenie i wprowadzanie nowatorskich rozwiązań technologii cyfrowych w gospodarce. Centrum prowadzi m.in. badania z zakresu data science, sztucznej inteligencji, uczenia maszynowego czy cyberbezpieczeństwa.
To centrum badawcze multidyscyplinarne będzie służyło nauce, z jednej strony badaniom, ale z drugiej strony praktycznej działalności, czyli przedsiębiorcom, przemysłowi, więc połączenie biznesu, połączenie nauki jest jak najbardziej ważne.
Na powierzchni ponad 5000 m2 powstało 13 laboratoriów wyposażonych w światowej klasy urządzenia badawcze od tomografu przez piece łukowe, stół anatomiczny po symulatory zagrożeń bezpieczeństwa.
Stoimy w tym momencie przy największym w naszym kraju piecu łukowym. Jest to urządzenie, które przy użyciu łuku elektrycznego przetapia metal i lub stopy. W takim celu, aby można było wytwarzać nowy materiał, które nie są dostępne komercyjnie.
Powstanie centrum to szansa na owocną współpracę środowiska naukowego i biznesowego. Ma także ogromne znaczenie dla rozwoju uczelni.
Dzisiaj wielki historyczny dzień dla Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, bowiem otwieramy trzeci kampus. W Dziekanowie Leśnym, w tym właśnie miejscu, w którym dzisiaj się znajdujemy i uroczyście otwieramy ten obiekt, który powstał, trzeba zaznaczyć, dzięki dużemu wsparciu z Urzędu Marszałkowskiego.
Cała ta inwestycja kosztowała 80 milionów złotych, z czego 55 pochodziło właśnie ze środków europejskich. To jest najlepszy sposób na wykorzystanie tych pieniędzy, ponieważ buduje się potencjał naukowy, badawczy, też edukacyjny.
Specjalistyczny ośrodek badawczy to także szansa na rozwój okolicy. Mieszkańcy Dziekanowa bardzo sobie chwalą obecność placówki w ich sąsiedztwie.
To jakby znamienita uczelnia i coś takiego jak taki ośrodek, jak tutaj powstał, będzie, że tak powiem, szansą na rozwój też Dziekanowa Leśnego. Podniesienie prestiżu tej miejscowości.
Koszt inwestycji wyniósł blisko 89 milionów złotych, z czego 55 milionów to środki unijne przyznane przez zarząd województwa.
41 obiektów z Warszawy i okolic zostanie odnowionych dzięki dofinansowaniu w ramach programu Mazowsze dla Zabytków. Samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył na ten cel niemal 3,5 miliona złotych.
Wśród obiektów, które przejdą modernizację, są m.in. wieża ciśnieni na terenie zespołu stacji filtrów przy ulicy Koszykowej w Warszawie, Willa Lewego w Wołominie czy kaplica pod wezwaniem świętego Antoniego w Górze Kalwarii.
Cieszymy się, że Że ci beneficjenci zwrócili się do zarządu województwa o te środki, bo to pomoże uratować dla przyszłych pokoleń zabytki, które niszczeją tak naprawdę z powodu braku środków na ich ratowanie. Około 90% wnioskodawców to były parafie, czyli zabytki sakralne. Oczywiście jest ich bardzo dużo na terenie województwa mazowieckiego.
Idealnym przykładem jest parafia Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Szymanowie, która w ramach programu pozyskała 150 tysięcy złotych na remont dachu.
Były robione ekspertyzy i konstrukcyjne, i mykologiczne, które wykazały właśnie tragiczny stan, że grozi katastrofą. Zresztą na wiosnę w tym roku, w lutym, w marcu zobaczyliśmy, że wypadł cały rządek dachówek, bo już się więźba po prostu zapadała.
O wsparcie finansowe mogły ubiegać się również gminy, organizacje pozarządowe czy osoby prywatne.
Wśród beneficjentów naszego mazowieckiego programu coraz częściej widzimy również wspólnoty mieszkaniowe. Bardzo trudno bowiem mieszkańcom, którzy tworzą wspólnotę mieszkaniową, często udźwignąć rosnące koszty utrzymania zabytkowej substancji.
W ramach programu 70 tysięcy złotych na renowację cmentarza trafiło do gminy Michałowice.
Powstał w wyniku bitwy, która się 108 lat temu na tym terenie rozegrała pomiędzy wojskami niemieckimi i rosyjskimi. W związku z tym jest to w zasadzie zbiorowa mogiła pochodząca z I wojny światowej. Cmentarz, który był utrzymywany siłami społecznymi, siłami wielu pokoleń mieszkańców.
W ramach tegorocznej edycji programu Mazowsze dla Zabytków dofinansowanie otrzymało w sumie 148 obiektów z terenu całego województwa.
Jest bardzo duże zapotrzebowanie, w związku z tym rozdaliśmy certyfikatów wszystkich na Mazowszu na 11 milionów. To nie oznacza, że wszyscy dostali, więc te możliwości, potrzeby są znacznie większe.
Każdy z dofinansowanych przez samorząd województwa mazowieckiego obiektów otrzymał certyfikat Cenny Zabytek Mazowsza, by podkreślić jego wyjątkowe znaczenie historyczne, kulturalne i architektoniczne.
Nową karetkę o wartości blisko 600 tysięcy złotych samorząd Mazowsza przekazał do Nowodworskiego Centrum Medycznego.
Specjalistyczny ambulans trafił do placówki dzięki realizowanemu przez samorząd województwa mazowieckiego unijnemu projektowi covidowemu. Ambulans, który będzie jeździł po drogach powiatu nowodworskiego i nie tylko, to mały oddział ratunkowy.
Nowa karetka, bardzo dobrze wyposażona w najnowocześniejszy sprzęt. Bardzo się cieszymy z tego, że jako samorząd mogliśmy przekazać tą karetkę właśnie na centrum, Nowodworskiego Centrum.
W karetce znajdują się m.in. defibrylator, krzesło kardiologiczne, respirator czy pompa infuzyjna. Ale specjalistyczny ambulans to nie jedyne wsparcie, jakie trafiło do Nowodworskiego Centrum Medycznego.
Oprócz karetki z takich większych sprzętów, to jest nowy tomograf, nowe USG, nowy rentgen, Nerkozastępcze aparaty. Dzięki temu wsparciu możemy na dobrym poziomie leczyć naszych mieszkańców naszego powiatu, jak i również sąsiednich.
Lokalne władze doceniają pomoc samorządu województwa.
Jesteśmy bardzo wdzięczni i zobowiązani panu marszałkowi i wszystkim radnym województwa za to, że wspierają naszą instytucję. Ona jest rzeczywiście oczkiem w głowie całego zarządu powiatu, moim także. I to jest takie uzupełnienie wszystkich tych naszych starań, które do tej pory przedsiębraliśmy.
Wielkie dzięki dla naszych braci samorządowych i marszałków województwa mazowieckiego, bo bez nich na pewno pomoc dla mieszkańców miasta i powiatu byłaby ograniczona. Tak możemy korzystać z nowoczesnego sprzętu. Jak widać, szpital się rozbudowuje, więc dziękując dzisiaj za ten sprzęt, liczymy, że ta pomoc będzie kontynuowana.
Łączna wartość przekazanego przez samorząd Mazowsza wsparcia Nowodworskiemu Centrum Medycznemu to ponad 4 600 000 złotych. Zakup nowoczesnego sprzętu czy karetek nie byłby możliwy, gdyby nie środki z Unii Europejskiej. To dzięki nim w ramach realizowanego przez samorząd Mazowsza unijnego programu covidowego do tej pory za kwotę ponad 479 milionów złotych sfinansowano m.in. zakup 91 karetek, specjalistycznego sprzętu medycznego, wyposażenia środków ochrony indywidualnej oraz wykonanie robót budowlanych w placówkach medycznych na Mazowszu. W projekcie uczestniczy 71 podmiotów leczniczych oraz 5 stacji pogotowia ratunkowego.
Od 15 lat pomagają uzależnionym od alkoholu, narkotyków i hazardu dorosłym. Od roku w nowym punkcie przy ulicy Garbarskiej prowadzą też terapię dla dzieci, młodzieży i ich rodzin. Kompleksowy remont budynku był możliwy dzięki pieniądzom z Mazowieckiego Regionalnego Funduszu Pożyczkowego.
Uzależnienia od alkoholu, substancji i hazardu, ale także od gier i telefonów dotykają coraz więcej osób. Niestety problem dotyczy również dzieci i młodzieży. Ośrodek Terapii Uzależnień oferuje pomoc specjalistów, a rodzinom pacjentów wsparcie. Placówka funkcjonuje od 15 lat, ale od roku w drugim punkcie świadczy pomoc niepełnoletnim.
Prowadzimy terapię dla osób uzależnionych od substancji, czynności i dla ich bliskich. Terapia odbywa się w ramach oddziału dziennego, poradni.
Istnienie placówki dla dzieci i młodzieży nie byłoby możliwe, gdyby nie dzierżawa od miasta obiektu przy ulicy Garbarskiej i pożyczka z Mazowieckiego Regionalnego Funduszu Pożyczkowego na jej remont.
Wtedy wzięłam pierwszą pożyczkę. Zrozumiałam, że 3 lata Mazowiecki Fundusz Pożyczkowy wtedy funkcjonował i rzeczywiście to był początek.
Pożyczka w wysokości 380 tysięcy złotych pozwoliła na remont nowej siedziby przy ulicy Garbarskiej. Dzięki inwestycji podopieczni ośrodka mogą znaleźć wsparcie w bardziej komfortowych warunkach.
To taki jaskrawy przykład dobrego wykorzystania tych pieniążków. Chcę serdecznie pogratulować. Ja oglądałem cały ten obiekt, funkcjonalność tego obiektu, który zmienił swoje oblicze no diametralnie, bo ten obiekt wyglądał katastrofalnie. Trzeba powiedzieć, że bardziej kojarzył się z minionymi czasami.
jeszcze byłego ustroju, a dziś rzeczywiście wygląda bardzo, bardzo imponująco.
Suma pożyczek udzielonych przez fundusz to już ponad 211 milionów złotych. Sięgnąć po pożyczkę decyduje się coraz więcej przedsiębiorców z mniejszych powiatów i miejscowości. Władze funduszu chcą zachęcić kolejnych.
Dlaczego nie bank, tylko my? My na przykład nie pobieramy żadnych prowizji od udzielanych pożyczek. Te środki są oprocentowane taką preferencyjną stopą procentową, która jest ustalona przez Komisję Europejską dla całej Unii Europejskiej.
W regionie radomskim oraz powiecie grójeckim z oferty skorzystało do tej pory 60 pożyczkobiorców.
Pod koniec października rozstrzygnięty został konkurs fotograficzny Podróże z flagą Mazowsza, a my dziś prezentujemy Państwu nagrodzone zdjęcia. W przestworzach, pod wodą, na wakacjach. Kreatywność osób, które wzięły udział w zabawie, nie zna granic i to dosłownie. Zobaczcie sami. A ja już teraz zapraszam na kolejne wydanie programu Mazowsze Wiadomości z Regionu. Do zobaczenia za tydzień.